Wynik w ogólnym rozrachunku nie jest zły. Siódme miejsce, dosyć dobra zdobycz punktowa. Jednak wiadomo, że gdzieś tam pozostaje niedosyt, bo niektóre mecze e, mogliśmy inaczej rozwiązać troszeczkę, chociażby te karne, które gdzieś nie strzeliliśmy, e, po strzelonych tych karnych tych punktów zdecydowanie było więcej. No mówię, jednak nie można narzekać, e, wynik jest dość dobry i nie jest źle.
Te nasze transfery przedsezonowe i, i, i naprawdę ta nasza kadra e, optymistycznie m, pozwalała spoglądać na, na nasz zespół, dlatego e, te zespoły w cudzysłowie takie słabsze parkowały autobus zazwyczaj w szesnastce, no i groźnie kontrowały. To w tej lidze jest naprawdę dobra broń, bo zespoły, które ustawiały się głęboko z tyłu i tylko dwoma zawodnikami szybką kontrą wychodziły, sprawiały nam problem, przynajmniej na początku rundy, gdzie traciliśmy właśnie takie bramki często po, po jakichś kontrach, po stałych fragmentach. Te bramki gdzieś na początku trochę, trochę nam uprzykrzyły życie, bo mieliśmy większe apetyty. Zostały one trochę ostudzone i druga sprawa taka, że, że może też wyciągnęliśmy wnioski i druga część rundy była, była lepsza, choćby pod względem takim, że nie traciliśmy właśnie bezsensownych bramek, zagraliśmy parę meczy na zero z tyłu. No można by teraz gdybać, tak, jeżeli z niektórych wyjazdów przywieźlibyśmy choćby punkt, to, to, to dzisiaj te, te dwa, trzy punkty byłoby więcej i na pewno lepsze humory, no ale życie, życie tak się ułożyło i dobrze, że chociaż w pewnym momencie wyciągnęliśmy wnioski i poprawiliśmy tą grę.
Rywalizacja była dość spora, bo jeżeli chodzi o bok pomocy, było nas w zasadzie pięciu. Byłem ja, Robert Szczot, Maciej Rogalski, Paul Griczok, no i jeszcze Jakub Cieciura. Także gdzieś tam trener dzielił nam, nas tym graniem. No wiadomo, każdy trening trzeba było pokazywać, na co, na co nas stać i każdy gdzieś tam walczył o to miejsce wyjściowe jedenastce. W ogólnym rozrachunku no nie było najgorzej, bo, bo jednak troszeczkę tych meczów zaliczyłem. To każdy z nas chciałby grać jak najwięcej, to jest oczywiste, każdy po to trenuje, że żeby grać w wyjściowej jedenastce i cały czas w niej być. Jednak mówię, tutaj rywalizacja była dość duża i dlatego mówię, trener gdzieś dzielił nas graniem.
Myślę, że już wystarczy. Jeżeli chodzi o nasze rozgrywki ligowe i pucharowe, to gdzieś się nałożyło. W pucharach zazwyczaj graliśmy sto dwadzieścia minut, czyli gdzieś tam dodatkowe trzydzieści minut w każdym meczu. Tym bardziej, że to było w środku mikrocyklu każdego treningowego. Nie mieliśmy żadnych przerw, tak jak to ma miejsce w Ekstraklasie, gdy jest przerwa na reprezentację. Także myślę, że już na koniec tych rozgrywek było widać, że że jednak Te, te trudy rundy gdzieś tam w kościach już są i, i, i trochę odpoczynku by się przydało. Natomiast no, myślę, że w perspektywie tych długich przygotowań to, to po świętach każdy będzie tęsknił za tym, żeby to już się zaczęło, bo, bo jak każdy z nas pamięta, to ta zima jest długa, ciężka i, i taka trochę nieznośna, no ale trzeba przeżyć ten okres.
Ta zimowa przerwa jest dość, dość długa, mamy troszeczkę czasu na odpoczynek. Teraz gdzieś dwa tygodnie regeneracji, no ale później znowu powrót do treningów, do biegania, tlenówek, tak żeby dostaniemy rozpiski od trenera i do pracy.
Zaczynając takim meczem na, na Legii z fajną otoczką, na fajnym stadionie, będzie można w stu procentach przygotować się i, i mentalnie, i, i fizycznie do tego, żeby podjąć walkę w całej rundzie. Taki mecz może nas tylko naładować pozytywnie i uważam, że rozpoczynając dobrze w takim meczu, możemy równie dobrze rozpocząć tą rundę, a to może być kluczowe w jakimś osiągnięciu niezłego rezultatu na koniec sezonu.